No siema widzowie, witam was po raz pierwszy w moim pokoju i po raz drugi nagrywamy ten odcinek, bo baba jest głupia i...
No i 3 minuty po nagrywaniu mówi: no nie słychać was, chłopaki, tak mi bardzo przykro, że nie było słychać, co mówicie.
<laughs>
A ja chciałem, widzowie, pochwalić się, bo my z Puzonem pokaż w ekwipunku, co tam masz.
A tak, dali mi takie oto ładne pety.
Tutaj
Filipek mi dał Hellish Axolotla, który ma 74.2 T. To jest C tryliona?
tryliony damage'a,
O kurde.
No to ja jej mu dałem, ale wstyd.
to dla widzów.
Ale wstyd! Naprawdę? Jak tak można?
O, jaki sadgę! Sadgę, ale właśnie, widzowie, żeby to zdobyć, like, sub i w komentarzu swój nick i baba będzie losować i ona ma bana, ona właśnie, musisz znowu przysiąc, że nie założysz tych petów.
Ja nie mogę.
Tak, widzowie, obiecuję na malutki paluszek, że nie będę używać tych petów, żeby nie zniszczyć sobie gry.
Dobrze. Dobrze, bardzo ładnie, bo ja babę chciałem pochwalić, powiem to drugi raz, żeby jej było miło, że wy trady jej wysyłacie, wy w bankach ją zapraszacie, pety jej daje 74 tryliony, a ona mówi nie, ja sama. I ona rzeczywiście sama, ale Grumpy Cata tylko dostała w nagrodę, bo to ładny kod z memu i żeby se grała nim.
A tak. A mam. No i od Puzonika też mam dwa pety bardzo ładne.
Co?
Uuu, ale ona ładnie wygląda w ogóle.
O kurde.
Pierwszy raz tutaj jestem.
No jest, znaczy powiem tak, ta mapa ogólnie, chcę ci powiedzieć jedną rzecz.
No.
Chodź, stań, stań przede mną, spójrzmy się prosto w oczy.
<laughs> Tylko to jest smutna prawda, to ja odejdę, bo mi będzie przykro.
Tu jest ładnie, ale ta mapa jest useless, <laughs> bo tutaj nic nie zdobędziesz nowego, więc idziemy dalej, chodź.
Okej.
Po prostu tylko odblokowałeś sobie nowe jajka. Candy Island, no możesz sobie kupić generalnie tutaj. A gdzie ty?
Najważniejsza mapa dla ciebie to jest Hell?
A cicho, nie niszcz jej gry, nie niszcz jej gry, nie niszczmy jej marzeń.
<laughs> Dobrze, przepraszam.
O kurde, dobra, to jest moja ulubiona mapa póki co.
No niestety. <laughs> Niestety tak się składa, że również tutaj odblokowujesz tylko jajka, ale jest to useless mapa do grania, ze względu na to, że największą rzeczą są te duże skrzynki zielone.
Nie.
Ale rzeczywiście jest to ładna mapa. Szczerze, ja ubolewam, że nie ma takiej cukrowej krainy, bo to by było takie fajne. W sensie, wiesz, czekoladowe, te czekoladki tutaj fajne są bardzo.
Wszystko tu jest ładne. Czyli co?
No nie, no, czyli lecimy dalej.
Czyli zmywamy się stąd w 30 sekund.
<laughs> Tak, lecimy dalej.
Niszczycie mi marzenia dzisiaj.
Dobra. Ale pofarmisz sobie w Haunted Island. To jest mapa, która ci się mniej spodoba, ale no będziesz tu siedzieć sobie chwilę.
Okej.
<laughs> Zapraszamy serdecznie.
No, dłuższą chwilę.
Dłuższą chwilę.
Super.
Chociaż nie, no z tymi petami i tak dalej. Dawaj, rozwal skrzynkę, zobaczmy, test zrób. Zróbmy test petów baby. Ej, to...
O kurde, ej!
Okej, ej, pomagaliście mi czy nie?
Nie, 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 patrz.
Nie tykaliśmy tej skrzyni.
Już myślałam, że mnie trolujecie tutaj.
Nie, legitnie. Ej, to chyba musimy iść dalej.
Czekaj, no niech rozwali jeszcze raz.
Spróbujemy jeszcze. O!
Nie no, babo, to my dalej musimy iść w takim razie.
Dobra, mam 365 milionów.
Troszeczkę dalej.
Dobra, idziemy.
Ja wiem czemu, ja wiem czemu!
Czemu?
Co?
Oddawaj pety dla widzów, damy ci po tym, bo Huge Cat łapie najlepszego.
Ja wiem czemu! Huge przejmuje diwę!
Aha!
Halo!
<laughs> O Jezu!
Oddawaj te pety! Albo czekaj, nie, niech sobie do banku włoży, włóż sobie do banku.
O, właśnie, do banku włóż.
Dobra.
Jak ona cheatuje! Ona cheatuje!
Jaka oszustka!
Jaki oszust w ogóle! Ona nie...
Ale wy jesteście niemili, próbowaliście mnie wrobić w oszustwo.
Ona...
<laughs>
Ej!
Nie, no nie wierzę.
O ja takie co jest w ogóle? Tu masz bank, tu masz bank.
Tu masz bank.
Ja się zastanawiałem, Filip, czy my jesteśmy po prostu gówniani w tą grę, że my to nazwaliśmy 2 minuty. Jak to wyszło?
No, my tam staliśmy, stary, 7 minut.
Tak, 7 minut to było na starcie i to czasami zgrywaliśmy się na privie, pamiętam, w nocy po nagrywkach i tak nawalacie
Później... Tak. Żeby razem siedzieć tam i...
Jak ja mam schować te pety do
skrzynkę.
No deposit, babo, przecież masz.
banku? Gdzie mam depozyt?
Halo. No wchodzisz i wchodzisz w My Bank, klikasz My Bank i dajesz deposit.
Na dole.
Nie mam my bank, mam buy account.
No to kup sobie konto w banku.
A. No.
Okej, 7,5 miliona diamentów?
No, a masz tyle czy nie?
Nie mam, to ja mam 715 tysięcy.
No to czekaj chwilę, to zaraz będziesz miała. Już ci daję. Ile milionów trzeba ci dać?
7,5 miliona.
O kurde, no dobra, czekaj.
Chyba że po prostu oddam ci te pety.
7. Nie, no to co ty, czekaj. Czy to jest tyle? Chyba tak, nie wiem, no masz, słuchaj.
Tak.
No chyba umiem liczyć, nie? Czy nie?
No, myślę, że tak.
Dobrze, dziękuję. O, to tyle aż! Dobra, no to bierz, babo. No proszę bardzo.
Dziękuję. 1 na 5, dobra, buy account. Cyk. Okej.
Brawo, kupiłaś swój bank pierwszy, bardzo ładnie, duma rozpiera.
Deposit.
No powiem ci tak, miniaturka w tym momencie się zgadza, nie? Jakby tutaj można... <laughs> Wszystko się zgadza, ale ja nie wiedziałem, że tak to działa.
<laughs>
W sensie zapomniałem o tym totalnie. Dobrze, schowałaś już?
Tak, schowałam już, no.
No to dobra, <laughs> wracamy z powrotem.
Ej, ty, Żanetko, kliknij pet, tam gdzie masz pety na dole, achievements i odbierz achievement.
No. No.
A nie, to automatycznie ci daje, to ile masz diamentów teraz?
Co?
A.
No, bo za kupienie banku jest nagroda w postaci diamentów.
O kurde, dobra.
No to porobione.
To ja mam dużo, ja nawet nie znam takiej liczby, którą ja mam diamentów, także przepraszam, nie powiem ci, ile mam.
Dobra.
Dobra, chodź, bo ty myślisz, że co? Że ja ci odpuszczę tą skrzynkę tak łatwo? Wracaj tutaj.
Dobra, czyli lecimy. Siup.
No. Dobrze, zapraszam, witam serdecznie.
Hej.
Patrz, ta skrzynka, no rzeczywiście no, rozwala się tak szybko, co nie? Zobaczmy, ile w twoim przypadku w tym momencie. Z Grumpy Catem, z Huge Catem jednym i no z tymi, co tam masz. Zaraz musimy ci pety zmienić w ogóle.
Wy wątpicie w moje możliwości, myślicie, że jestem sobiakiem.
No to dobra, zobacz. No to zobaczmy, no dawaj.
Zobaczmy.
Nobel.
A, się zaskoczycie tutaj zaraz.
<laughs> Idę zobaczyć.
No i co?
O.
<laughs>
No i co się dzieje, Żanetko kochana?
O!
Co się stało? Powiedz dla Filipka i Mateunia, co to się...
<laughs> Co się stanęło? Jaki mi, teraz mi szkoda.
O, jaka smutna sobie stoi. <laughs> O nie, wracaj tutaj, gdzie ty? O nie, ona już nagrobek sobie tutaj znalazła swój. Sadgę, widzowie.
Ja nie chcę się tak bawić z wami, to jest znęcanie się.
Słuchaj, ale zobacz, jak idzie, jak leci.
No ja nie widzę na przykład.
<laughs> Ja też nie widzę i nie chcę klikać, bo
No ale wierzę, że jest dobrze, wierzę, że jest git, nie?
Jesteście okropni dzisiaj dla mnie. No to pokażcie wy, cwaniaczki, jak wam będzie leciało.
Nie no, słuchaj.
O, dobra.
<laughs> nawet nie zdążyłem kliknąć.
No. <laughs> Dobrze, słuchaj, a może chciałabyś pety lepsze zdobyć, co? Zobaczmy może na jajka.
No, pewnie.
Nie, bo i tak na tej skrzynce trochę sobie posiedzisz.
<laughs>
No jest jak jest.
Dobra, lecimy.
Fantasy shop.
Dobra, chodź. Tu masz jaja. Jajówę tu masz.
Okej.
Juba.
I co, ile masz coinów mi powiedz?
265 milionów. Tych zwykłych. A nie, bo to są te drugie.
A, dobra.
370 milionów.
O 3, okej. No to co? Ej, to mogłaby w sumie sobie...
Ale nie, bo pamiętaj, że musi odblokować. No bo...
A, ty, no to odblokuj sobie może krainę.
Gdzie masz ostatnią kłódkę?
Tych już nie mam, tych trzech na prawo. Tego już nie mam.
Dobra, dobra.
Aj, no to chyba trzeba piekło odblokować.
No, bo w piekle jest ta skrzynia.
O!
No, to szatan będzie zadowolony. Dobra, to odblokuj sobie piekiełko.
<laughs>
Tutaj masz chyba Hell Island, no.
Dobra.
I sobie możemy wbić tu od razu, to jest w ogóle fajnie.
Okej.
Patrz, jest tu skrzynka, nie?
O! O, okej.
Też bardzo szybko ją można zbić.
Też, no, można ją rozwalić.
No, <laughs> ale to wiesz, jakby bez stresu, nie? Jakby
No,
No po prostu
wszystko jest...
no.
klikasz i rozwalasz, czaisz.
No.
<laughs>
O, no i na przykład taką też można rzeczywiście.
O, odkryłam w skrzynce! O, dzięki.
Wyłaź. <laughs> Dobra, jak już zobaczyłaś, jak wygląda nowa mapa, to może otwórzmy nowe jajka, żebyś szybciej mogła... No, ile masz pieniędzy w ogóle?
Dobra. Teraz mam 303 miliony.
Aha, to takie tanie to jest?
No właśnie też się zdziwiłam w sumie.
Co się jej najbardziej opłaca otwierać Puzon teraz?
303 miliony? No to no to ja bym...
Chyba to...
Czekaj.
Ja bym w tego golda poleciał, żeby jednego sobie otworzyła.
Ale ja tego nie mam!
Ale nie ma tego, przecież to jest kolejna mapa. Czyli to.
A, no to tutaj goldy otwórz sobie z 3.
Tego to mam. Tego najlepszego golda.
Ta, no.
O, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra.
Zobaczmy, co dla baby.
A potki odpal, potki, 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 super lucky, ultra lucky.
Już.
Nie no, wiesz co, za mało masz potków, myślę, żeby odpalić.
A nie, basic jakaś kaczka mi wyleciała. No
Ale ile
<laughs>
nie.
damage'ów? Ale dobra, dobra, dobra.
Ile ona ma damage? 700. O kurde! No jest okej. Ma 705k.
No to ile więcej od tych twoich chłopów z głowami?
One mają 165, więc jest 6 razy lepsza.
No, a baba i tak będzie marudzić i mówić
Nie, tu...
Dobra, otwieram kolejną. Uwaga. Aha, dobra, mam to samo.
<laughs> no ale załóż, no i będziesz miała.
<laughs>
Założę, założę.
Czemu Huge Cata zdjęła?
Co?
Aha.
Jest dalej!
Zdjęłaś.
Jak zdjęłam?
A nie, bo on gdzieś jest, on utknął gdzieś. Musisz go wyłączyć i włączyć.
A.
On utknął jej gdzieś. W piekle, w piekle! On siedzi w piekle.
Nie!
O, no i wrócił, dzień dobry.
<laughs>
Dobra, jest ze mną.
Dobrze, babo, mam ważne pytanie.
A?
Ile już nagrywasz?
10 minut 30 sekund.
Wow, widzowie, jak ten czas szybko leci!
Wow.
Niesamowite, widzowie, jak ten czas szybko leci. Ja myślę, że trzeba, bo ty teraz będziesz tu siedzieć 5 godzin i farmić na następną mapę. <laughs>
Nie, no słuchaj, słuchaj, Żetka, bo jeszcze grać przez te 5 godzin, spoko, to my lecimy spać
Dobra, no tak.
Tak, no my idziemy z
z Filipem.
Dobra, trzymajcie się, chłopaki.
pankę.
I tak byliście dzisiaj dla mnie niemili. Ja się idę pożegnać z widzami. No widzowie, widzicie, jak to jest. Ale dali mi fajne pety, które są w sumie dla was, więc dajcie znać w komentarzu, jeśli chcielibyście je dostać. A ja dziękuję wam za dzisiaj i widzimy się już jutro.